Witajcie wszyscy, z tej strony Razgul, ze mną jest
Myrtanin, znowu witamy was z podłogi.
w kolejnym odcinku z gier na Pegasusa. Tym razem będziemy mieli doktora Mario i pokażę właśnie jak, pokaza jak pokarać pana Rafała. Myślę, że jakoś damy radę.
Tak, tak, tak.
No, także kto nie widział tej gry, to ją zobaczy.
Tak się mówi.
Ogólnie to jest na Nintendo, tak, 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 tak pisze. To nie...
Tak, piszę, ale to jest na Pegasusie.
Nintendo na Pegasusie? To nie jest ta sama konsola?
Tak.
Dobra, nie wiem, odpalaj. Pokażmy klasę.
Dobrze.
A co jest tam ustawiasz?
Tu, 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 tu. Nie wiem.
Co ty chcesz za bonusy sobie dodać?
O, wirus level.
Tak.
O, dobra. Dobra, startujemy.
To dostartuj.
Tak.
Dobra, więc znowu muszę tego pana pokonać. Tylko że już popełniłem błąd, dlatego że zapomniałem sterowania.
Wiesz, że rozwaliłem sobie chyba na joysticku klawisz?
E? Jak to?
E, no bo tak dziwnie się wciska.
W jeden wieczór?
No tak wyszło.
Musimy ogólnie w tej grze pokonać te wirusy, co tutaj są, tylko że ja już początek sobie, no, zwaliłem. Nie da się. O, tutaj spadają jeszcze jakieś. Ach. Aha, czyli dołem nie można chyba. Albo i można? Zaraz zobaczymy. Ach. Można. To już jeden jest uratowany. Cholera. Ale tu nie jest. Tu trzeba się pozbyć żółtego. Dame. Mi się przekręca dwa razy i to jest takie przeszkadzające trochę.
Kurwa. Kurwa.
Nie przeklinaj.
Nie powiedziałem tego.
Nie. Czego nie powiedziałeś?
Nieważne. Za młody jesteś.
No, ja już mam dziewiętnaście lat, słonko. O, wygrał.
Ha!
Ledwo, ledwo.
Cienias.
Oszukiwał. Widzieliście, jak haks wpisywał? Na, pe- na pewno widzieliście. On tak zawsze ma, że jak przegrywa, to musi haksy wpisywać.
Cienias. Cienias jesteś po prostu.
O, patrz, jak tutaj cię zaraz pokonam. W zapalczywym gniewie.
O. I tutaj takie combo. Tu składamy. I teraz żółte tylko. Patrz. I wygrałem. Win. Ja się doktor ucieszył.
Dużo ci nie brakło.
Pan doktor się aż ucieszył.
Dobrze, dobrze. Niech ci będzie.
Tu już kolejny jest zdobyty świat.
Wiedz, wiedz, że dałem ci wygrać.
Świat Myrtany.
Nie pozwalaj sobie, szczylu.
O, i kolejny. Dobra, to się pozbędziemy. O, tabletka do dołu. Tabletka do dołu. No i teraz... Pyk! I'm win! Znowu. Pan doktor się cieszy, pan Rafał się denerwuje.
A właśnie.
Taki mecz. O, ten wygrałeś tą rundę. Bo już popełniłem głupi błąd. To już jesteś zwycięzcą. Możesz się wszystkim pochwalić i powiedzieć, jestem zwycięzcą. O!
Nie byłbym tego taki pewien.
Sugerujesz, że przegrasz taki prosty mecz?
W tej grze wszystko jest możliwe.
No bo tobie brakuje tylko jednego, a ja już mam...
Że zablokowałem sobie do niego dostęp.
Co ja mam powiedzieć?
Aha. No dobra, już nie. Już mam czystą drogę.
Jeszcze mi tutaj różne kolorowe klocki spadają.
O.
Właśnie, ja tego już nie mogłem wygrać.
Aha.
Także jest na razie remis. I teraz muszę cię skopać.
Właśnie zrobiłem błąd.
Ja też.
O Boże.
I to podwójny błąd.
Ja też. Dobra. Trzeba to wziąć.
Będę od spodu budował.
Trzeba to stąd zmazać.
Po co?
Ciach. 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 Dobra, gotowe. Ciach. Ciach. Ciach.
Wygrałem, wiesz? Win!
Wiesz, że ten klocek leciał do zwycięstwa, bo wpasowałbym go pomiędzy dwa wirusy.
<laughs> No cóż, pan doktor uważa, że jest inaczej. Wygrałem. Jestem mistrzem. No jeszcze jedną turę.
Oszukista.
Jeszcze jedna tura jest, tak?
Serio, ten klawisz mi się dziwnie wciska.
A ja już znowu popełniłem błąd.
Mówisz?
No. Ja już nie mam szans znowu.
Why?
Chociaż... Nie, nie mam już szans. Zobacz. <laughs> Ja zbudowałem sobie wieżę.
Brawo.
Ale spoko, w następnej turze będzie inaczej. No już, wysiadka. To jest ciężkie ustawić ten klocek.
Prawie skusiłem.
O, tu już mam elegancko ustawione. Tu też. Pyk. I teraz już tylko niebieskie zostają. Patrz. Nie, nie!
Ha.
Nie, on, on oszukuje, patrzcie.
Dwa do jaja.
Nie dwa do jaja. Bo tak naprawdę to jest inny przelicznik. No spada już. Ja z tobą jeden mecz wygrałem. Właściwie to dwa, jeszcze przed nagrywaniem, więc wiesz.
Mhm.
No.
Bye bye. Trzy do zera.
Oszukiwałeś w tym, oszuki...
Cienias.
Ile to trwało?
Nie wiem.
Dobra, jeszcze raz dawaj.
No dobra.
Będzie około dwudziestu minut. Z tego streama.
Dobrze.
Znaczy nie streama, to nie stream nawet. No, cóż. Ustawiamy czwóreczkę. A! O, już przekręcam, dobrze. O.
Wow.
O. Uf.
Bye bye.
Ale tobie szybciej klocki spadają. Bo u mnie jak się pojawi tam na górze, to się musi załadować, żeby mógł zejść.
Mhm, mhm, mhm.
A u ciebie tak od razu, tak instantowo.
Tak, tak, tak.
To jest po prostu...
Tak sobie tłumacz.
Tu jest po prostu coś z grą nie tak.
Masz rację. Tak sobie tłumacz.
Coś jest z grą nie tak. Ona po prostu czasem się buguje. O, chciało się tutaj mi zamienić. O. Znowu wygrałeś chyba.
Co ty nie powiesz?
Mm. No mi się przyciski mylą teraz.
Mhm.
Zobacz, mi się przekręcać nie chce. Którym się to przekręca?
Jednym kołem.
A, już wiem którym. Dobra. To teraz mogę cię rozgromić.
Ach, nie chcę żółtych. Nie chcę żółtych. O, o.
Bye bye. Masz karę.
Dobra, tak więc <laughs> to był doktor Mario. Ja powiem tak, jak ktoś to ogląda, jeżeli ktoś przewija początek, koniec, to niech sobie obejrzy pierwsze cztery minuty, a później po prostu niech wyłączy ten filmik, bo po prostu dalej nie jest warty oglądania. No, także to,
Cienias. Tak samo jak w Bombermanie.
to tyle jestem w stanie powiedzieć na temat tej gry. No więc do zobaczenia.
Na razie, trzymajcie się.